Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w niedzielne popołudnie. Pogoda u mnie jest byle jaka, jest wiecznie deszczowo, także zostałam w domu, nigdzie się nie wybierałam. No, taką pogodę raz, że się boję na ten mój policzek, no a drugi raz to nie ma nawet ochoty i sensu gdziekolwiek iść czy tam jechać. Także jest jak jest, więc postanowiłam skończyć moją czapkę. Za chwileczkę zobaczycie, jak mi wyszła ta czapeczka. Moja czapeczka w całej okazałości. Została mi włóczka, włóczka z tej bluzki. To jest cienka włóczka, więc postanowiłam ją wykorzystać. I taka czapeczka na teraz. Ona nie jest wcale opięta, ale taki, no, włóczka jest fajna, bo jest taka elastyczna, więc nie odstaje nigdzie, tylko ładnie przylega. Póki nie zrobię, bo jeszcze mi została, póki nie zrobię ten oszukany golf, bo będzie, więc będę chodziła w tym szaliczku. Idealnie pasuje na teraz. Będę już nosiła tą, tą czapkę, ponieważ w tych innych jeszcze jest za gorąco, w takich wełnianych, ciepłych, na zimę typowo. A ta jest idealna właśnie na teraz, ochrania od wiatru. Gdyby było jeszcze chłodniej, to mam zawsze kaptur, można założyć kaptur, ale wydaje mi się, że na tą porę to jest bardzo fajnie. No i widzicie, w sumie dwa dni i, i czapka zrobiona. Włóczka się nie zmarnuje, został jeden motek i trochę tam jeszcze mniejszych takich, także coś tam oszukanego zrobię, także coś oszukanego pod szyję zrobię i będzie taki ładny jesienny komplecik. No. Włóczka z tej bluzeczki, którą niedawno robiłam i Wam pokazywałam. Także będzie fajny komplecik, jeszcze jak tu będzie ten oszukany golf, to kurtka i, i super komplet do wyjścia. Jeszcze mi się marzy w takim kolorze jesieni, w kolorze rudym. No ale nie mam teraz jakoś czasu wyjść i, i, i szukać tych włóczek. No. Przyjdzie taki moment, że, że się tym zajmę. No widzicie, na tą czapkę Zrobiłam w tej czapce zrobiłam sto dwadzieścia cztery oczka. sto dwadzieścia cztery oczka mówiłam poprzednio, ale tak powtarzam, ponieważ może ktoś wejdzie w tym filmie i, i ktoś nowy i nie będzie zorientowany co i jak. Więc mówię, robiłam drutami numer trzy, sto dwadzieścia cztery oczka, spory taki ściągacz, żeby wywinąć, bo ja lubię takie wywijane, chociaż nie musi się, można ją tak nosić, ale ja lubię wywijane takie czapeczki. No i tak. I co tam jeszcze chciałam powiedzieć? Robić tak dotąd mniej więcej. Wzorem robiłam tutaj, mm, wzorem na prawej stronie jedno oczko prawe, jedno lewe, a na lewej stronie wszystkie oczka prawe. A tutaj gdzieś tak już podtąd, do, odtąd to robiłam dwa oczka na prawej stronie, dwa oczka razem, dwa oczka razem, dwa oczka razem. Na, na lewej stronie wszystkie lewe, tak jak wychodziły. I znowu dwa oczka razem, dwa oczka razem, aż zostało jedno oczko, które przeciągnęłam na lewą stronę i zszyłam. Zszyłam ściągacz na prawej stronie, bo jest wywijany, żeby tego szwa nie było widać, a, a resztę czapki na lewej stronie. I wyszła taka miła, przyjemna, a w ogóle to jestem zdziwiona, że taka jest miła ta włóczka do czapki, bo nie wszystkie właśnie włóczki takie są, nieraz są takie sztywne. No i tyle chciałam Wam powiedzieć i, i pokazać przede wszystkim, co zrobiłam, że skończyłam tą czapkę. No i fajny efekt. Na razie ten szaliczek musi być. No i to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Na razie.